Kto kocha swoją mamę, łapkę w górze na pewno zostawi.
Jeszcze trzeba tutaj zostawić suba.
Hej siemanko, z tej strony Mutu, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. A dzisiaj przetestujemy sobie najlepiej i najgorzej ocenianą pizzę w Kielcach, zapraszam. A więc najgorsza pizza to będzie Halo Pizza 2,6 gwiazdki z ulicy Legnickiej, pojedźmy sobie tam. A więc zamówiliśmy sobie naszą capricciozę, cena 39 zł, no i jedziemy. Jest już nasza pizzeria. Dobra moi drodzy, a więc teraz jedziemy sobie do najlepszej pizzerii, a więc Pizzeria 19. 4,9 gwiazdki, a więc całkiem dużo, zobaczymy, czy będzie aż taka dobra. No i oczywiście też sobie zamówimy capricciozę, także jedziemy. Dobra, mamy naszą pizzerię 19. Dobra moi drodzy, mamy już nasze pizze. Pierwsza, ta najgorsza 2,6 gwiazdki to Halo Pizza za 39 zł. Otworzę wam, tak się oto prezentuje. Ona jest duża, dużą sobie wziąłem. Od spodu, jak widzimy, nie jest nasiąknięta. Tutaj widzimy po brzegach jest spalona niestety. Ale plus za to, że 15 minut i gotowa, także na tamtą trzeba było czekać 40 minut, tutaj 15 minut i gotowa. Zobaczymy, czy nie będzie surowa. Dobra, pokażę wam teraz tą drugą. A tutaj Pizzeria 19 za 33 zł i to jest 34 cm. Jak widzimy, jest mniejsza, ale też mniej kosztuje. 40 minut czekania. No i tutaj, jak widzimy, dużo więcej składników. Jakieś oliwki, szynka jakaś lepszej jakości, jak widać tutaj. Pieczarki. Od spodu. Od spodu nie jest nigdzie przypalona. Nie jest nasiąknięta. No wręcz idealna, bym powiedział, jak widzimy. No to co, próbujemy je. Próbujmy najpierw tą gorszą Halo Pizzę. Jak widzimy, jest naprawdę spora. Ułammy sobie. Odczekałem porówno tyle samo, żeby już ostygły, żeby miały równe szanse te pizze. Także to nie będzie jakiś oszukany test, będzie sprawiedliwy. Już są chłodne. I jedna, i druga. No to co? Tak się oto prezentuje. Widzimy cieniutkie ciasto. Trochę ochlapnięte. Próbujemy. O kurde. Coś jest takiego jak ziemia. Czekajcie, co to jest? Patrzcie. Jakieś takie drobinki. Nie wiem, co to jest.
Wow, jak ziemia. Nie, a po co spalenizna jakaś? Okropnie. Wow, między zęby wchodzi. Tak jakby to była ziemia jakaś, mówię wam. Nic tu nie dodałem. Serio takie coś jest w tej pizzy, boję się tego jeść. Nie wiem, co z tym zrobić. Czy to zwrócić? Ale co mam pani powiedzieć? No właśnie. Kurczę, boję się trochę tej pizzy jeść. Ciekawe, czy w innych kawałkach też to będzie. Sobie popróbuję. Powiem wam, że drugi kawałek sobie wziąłem i też wyczułam tą ziemię, tak nie w takich dużych ilościach, ale to jest tragedia. Cała pizza będzie do kosza raczej. No powiem, tragedia. Jedna z najgorszych pizz, jakie jadłem. Spróbujmy teraz sobie tą drugą. Spróbujemy teraz z pizzerii 19. Tutaj od razu czuć różnicę. Te składniki są takie soczyste. Już po pierwszym gryzie czuję. Powiem wam, że kosmos. Ciasto rozpływa się w ustach. Mógłbym ją jeść i jeść. Wyczuwalne oliwki, ta szynka, pieczarki, chrupiące brzegi. No, powiem wam, że ta pizza jest sztos, jedna z najlepszych, jakie jadłem. I teraz powiedzcie mi, co mam zrobić, bo wziąłem sobie trzeci kawałek i tak samo czuję tą ziemię. Nie wiem, czy ona gdzieś upadła i mi to podali, no nie mam pojęcia, ale boję się tego jeść i powiedzcie mi, co mam teraz z tym zrobić. Napiszcie w komentarzu, co wy byście zrobili. A tą pizzerię 19 jak najbardziej polecam. Jak będziecie w Kielcach, to jedna z lepszych pizz, jakie jadłem. Dobra, więc to byłoby na tyle. Jak się odcineczek podobał, zostawcie łapeczkę w górę. I w komentarzach możecie napisać, jaka jest wasza ulubiona, jaka najgorsza pizza, jaką jedliście.